Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak kupiłem i przetestowałem najlepszą, czy też można powiedzieć najbardziej skillową w grze Rivals na Robloxie. Ale zanim zobaczycie, jak mi poszły te pierwsze gry po zakupie, to zostaw łapeczkę w górę, subika, bo aż 90% ogląda moje filmy bez subskrypcji i napisz komentarz, jaką broń mam kupić w kolejnym odcinku. Lecimy. I odblokowałem pistolet do paintballa za 475 kluczy i mam ponownie 8 kluczyków. To proszę. Ej, jakoś wiecie. No wiecie, pierwsza runda jeszcze wiecie. Nie nauczyłem się grać tą bronią, jakoś w ogóle nie trafiłem go ani razu. Yo, ta broń jest potężna, ona strasznie dużo zadaje. Nie no, nie dałem mu. Nie no, jakoś strasznie mało mu daje. Trzeba lepiej celować, wiecie. Dobra, dead. Ale ta broń jest bardzo dobra, bo ona bardzo dużo zadaje. I zostawia na ekranie, wiecie, takie rozpryski, dlatego ona jest bardzo dobra. Rozłączył się ziomo. <laughs> Ze mną to nie ma, wiecie, szans w ogóle żadnych. Jak gram pistoletem paintballowym. Ej, co jest? Czemu mi się rozłączy? Wszyscy rozłączyli w lobby. I mój teammate? I przeciwnicy. Co jest grane? Ej, ja w ogóle widzę, szczerze nie ogarniam. Czemu ludzie, którzy ze mną grają, szczerze się rozłączają? W ogóle nie rozumiem. Ta broń jest super potężna, ona strasznie dużo daje. Ej, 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 tak nieładnie. Nie, no wyeliminował mnie. A ten mój teammate, 150 poziom na kompie, on stoi. Nic nie robi, no. Nie no, co tu się dzieje? Jakieś bombardowanie potężne tu się dzieje. Bombardiro krokodilo. Bombardiro krokodilo. Minusem tej broni jest to, że ta broń strasznie wolno się przeładowuje.
Dead. Ukradłem fragę dla zioma, bo mu zabrałem fragę. On jakby, wiecie, bił go, a ja go dobiłem. Dead. Super potężna ta broń. Już mi się ono, wiecie, podoba. Ukradłem fragę. Czemu ja tak kradnę fragę dla wszystkich? Dead. Dead. Spoko już po nim. Przeciwnicy zostali rozjechani. Ziomo się znowu rozłączył. Ja nie mogę normalnie grać gry, bo mi się ludzie rozłączają, no. O, jakiś poważny ziomo się trafił. 106 poziom na kompie. Ale mu dałem shiton. On taki shiton dostał. W sekundę. Czekajcie, bo przeładowywanie. Gdzie on jest? Dead, dobra, spokojnie. Takiemu shiton dałem. W sekundę mu 80 dałem. To było masakryczne obrażenia w najmniejszym czasie. Oto jaka jest ta broń. No patrzcie, on już ma minus 70. Nie, nagle go nie trafię. Przeciwnicy nic nie umieją poradzić na tą broń. Dead. Ale wiecie, pistolet paintballowy jest, wiecie, tak też znerfiony, że nie da się, wiecie, tak po prostu, że nie każdy będzie już grał nim bardzo dobrze, ponieważ, no jakby wiecie, musi być znerfiony i muszą być oczywiście małe hitboxy. Jak broń zadaje dużo, to są małe hitboxy. I dlatego trzeba mieć aż naprawdę dobrego aima, żeby dobrze tym grać.
No i jemu już jakieś 30 HP zostaje. Nie no. Troszeczkę. Hit. Hit. Hit, nie. 2 HP mu zostało. No jak widzicie, nawet u karabinu szturmowego, tego maszynowego, tego podstawowego, są większe już hitboxy niż u tej broni. Łatwiej trafić karabinem niż tym paintballowym czymś. Karabinem. Nie, no on mnie tapowaniem zabije. No tak, on ma 21 HP. 50. Przeładuj. Nie, no on znowu tapuje. Śmietniczek. Shit on dostał. Dead. Ta broń jest, wiecie, totalnie pay to win. Pay to win, ale też trzeba mieć dobrego aima. Na daleko ona w ogóle nie jest dobra. Jak widzicie, w ogóle nie trafiam nikogo. 100, on ma już 100 mniej HP. A on tapuje dalej. Jak śmietniczek. I już po nim. Dead. Dwa fragi złapałem w pierwszej rundzie, jestem na pierwszym miejscu jako damage. Ta broń jest super pay to win. Ale też jest skillowa, wiecie. Bo małe hitboxy. Na odległość nie jest to aż taka dobra. Jak on mnie w powietrzu trafił? Dead.
Zioma z przeciwnej drużyny mnie wyprzedził. Oj, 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 braciszku. Ale shit on dostają. Ten ziom w ogóle gotuje, ten z mojej drużyny na telefonie. No bo ma auto-aima, wiecie. Oj, oj, oj. Zioma zabiłem już. W jakiś ułamek milisekundy został zabity. Znowu jestem na pierwszym miejscu, wiecie, powrót, primik. Prime, to jest Prime Toster. Dead. Dead. SSS. Esunia z wami. Ogram z tym ziomeczkiem, z którym przed chwilą grałem na arenę. Doki, Doki. Dobra, to przetestujemy karabin paintballowy na Doki. Zobaczymy, jak on sobie poradzi na tej ogromnej mapie i na odległość. Ej, jestem jakiś akustyczny. Jestem za bardzo akustyczny. No jak widzicie, ta broń ma super małe hitboxy. Dead. Snajperka, snajperka, spokojnie tam. Cheaton. No, patrzcie, w ogóle go nie trafię, no bo są małe hitboxy strasznie. Więc trzeba mieć dobrego aima. Nie, no on mnie zabija. Nie, no spoko naprawdę. Holy no auto? Zioma chce powiedzieć, że chyba nie ma auto aima. Nie no, w sumie? Nawet jak nie ma auto aima, to ma pewnie ten, wiecie. Wspomaganie celownika. Dead. Teraz już wiecie, powiem wam jedno, że pistolet paintballowy nie jest też taki pay to win i jest bardzo skillowy. Ciężko się nim bardzo strzela, aż wiecie, aż się zmęczyłem już nim grać. On jest bardzo skillowy. Ciężko nim naprawdę trafiać. Trzeba się wysilać.
Dead. Ale mu shiton dałem. Dead.